Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Piran, a dziś lecimy na Forum Space Station, czyli w skrócie F S S. Projekt, e, zapoczątkowany na forum kerbale kropka p l, e, na którym od niedawna jestem czynnym użytkownikiem. W każdym razie polecam wam wszystkim, bo można się całkiem nieźle zainspirować tym, co zrobili wcześniej chłopcy. Szczerze mówiąc, jest tam całkiem sporo naprawdę niezłych graczy, którzy mają naprawdę niezłe pomysły. W każdym razie my nie o tym. Jestem trzecią osobą z kolei, która wysyła coś na stację, więc aktualnie nie jest zbyt, e, a, że tak powiem, epicka. W każdym razie e, stwierdziłem, że nie będę wam pokazywać stacji na początek, żeby jakoś nie psuć niespodzianki. O, i właśnie na filmie a, mam pecha w postaci tego, że moja sklecona na szybko ruska owiewka nie chciała się do końca odczepić tak jak powinna. W każdym razie e, to chyba jest jakiś kerbalowy pech, ponieważ ostatnio e, nic mi nie idzie. E, szczerze mówiąc, próbowałem wysłać coś na księżyc i oczywiście zepsuł mi się save, więc teraz muszę wymyślić coś lepszego. W każdym razie nie o tym. A każdy na forum, kto zobowiązał się do wysłania czegoś, zasadniczo ma dowolność, e, może użyć pięćdziesięciu części i wysłać praktycznie każdy moduł, jaki chcą. Ja zdecydowałem się wysłać A T V, czyli Automated Transfer Vehicle, oczywiście inspirowany tym, co wymyśliło NASA. Aktualnie a na I S S dokuje czwarty z kolei A T V, a, który nazywa się bardzo ładnie Albert Einstein. A pierwszym wysłanym już dawno temu był Juliusz Verne, szczerze mówiąc tych dwóch pośrodku nie pamiętam. W każdym razie a Albert Einstein spłonie w atmosferze gdzieś pod koniec października a, bieżącego roku, więc a, zobaczymy, co będzie dalej. E, nie pamiętam, jak to jest z tymi misjami tych A T V, ponieważ coś tam miało być przerwane, czy coś w tym stylu. Nieważne. A rolą mojego A T V miało być dostarczenie monopropelantu, żeby cała stacja mogła się jako tako potem przekręcić, obrócić, co kto woli. A w każdym razie, jak widzicie, mam sześć podłużnych białych zbiorników, które są absolutnie fajne i ostatnio używam ich coraz częściej. E, mimo że trochę ważą, każdy e, waży trzy czwarte tony, jeśli dobrze pamiętam. A w każdym razie przenosi sto pięćdziesiąt jednostek mono, co jest całkiem fajne.
A w każdym razie powoli zbliżam się do stacji. A tak jak orgi- w oryginalnych A T V wykorzystałem aż cztery silniki. E, użyłem tych pomarańczowych przyczepianych z boku, które obróciłem do środka, w wyniku czego e, tak jakby dysze są wbudowane w zbiornik. E, również nie używałem tych poczwórnych portów R C S, a użyłem tych pojedynczych, które sobie tam customowo, powiedzmy, ułożyłem w stronę, w którą chcę, ponieważ czymś takim znacznie łatwiej mi się dokuje. E, oryginalne A T V też mają takie fajne cztery panele, a, i przez to, że mój A T V jest w całości zasilany z bate-, e, tak jakby z tych paneli i nie ma własnych baterii, ponieważ, e, jeśli chodzi o generowanie prądu, to wiem, że, e, kolejne osoby chciały się tym zająć, więc nie podbierałem im, e, tak jakby roboty. W każdym razie przez to, że, e, A T V jest zasilany jak jest, e, musiałem teraz troszeczkę przyspieszyć czas, żeby znów, e, na moje panele świeciło słońce. W każdym razie teraz już ostatecznie podcho- podchodzę do mojej, e, mojego celu. E, i zasadniczo w tym momencie widzicie już powoli, e, wygląd stacji. Póki co nie jest zbyt okazała. Są tylko dwa moduły. Mój zasadniczo nawet, e, mój statek zasadniczo nie jest nawet modułem, jest po prostu czymś transportowym. A T V, jeśli dobrze pamiętam, miały być, e, amerykańską, e, wersją, e, statku Progress, a raczej, e, jeśli chodzi o spełnianą funkcję, bo oczywiście, e, wygląd i budowa jest zupełnie inna. W każdym razie NASA chciało się tak jakby od, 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 odciąć, że tak powiem, od Rosjan, którzy tak jakby aktualnie po tym, jak zamknięto e, program lotów e, wahadłowców, e, mają monopol na to, żeby wynosić zarówno astronautów, jak i ładunek na orbitę. W każdym razie teraz e, a Amerykanie mają A T V, a Japończycy wymyślili coś niedawno, a są jeszcze jakieś inne statki, a cokolwiek. W każdym razie stwierdziłem, że zadokuję do portu po aktualnie, tak jak patrzymy, prawej stronie, ponieważ wtedy zwyczajnie A T V będzie lepiej oświetlone. A w każdym razie samo podejście było już prościutkie. Mm. Cały filmik jest oczywiście przyspieszony chyba dwukrotnie w tym momencie. A samo wynoszenie statku Było przyspieszone chyba trzykrotnie. E, tutaj mi się w ogóle coś włączyło dziwnego i zacząłem obracać statkiem jak głupi zupełnie w złą stronę. E, w wyniku czego w ogóle jakaś prędkość w złą stronę mi się wkręciła, aczkolwiek ostatecznie to jakoś zahamowałem i stwierdziłem, że będę dokować na żywca. E, co oczywiście nie jest zbyt precyzyjne, powinno się raczej wytracić całą prędkość. A w każdym razie okej, podchodzę. I szczerze mówiąc też powinienem się trochę obrócić, bo podchodzę trochę krzywo. Oryginalne A T V są zadokowane co do milimetra i obrócone w ładną stronę. A w ogóle nie wiem, czy nie dokowałem w tym momencie do góry nogami. A, tak, dokowałem do góry nogami, bo a, wyglądało tak, jakbym się pomylił i przyciągnął mi elektromagnes. Jest dobrze. W każdym razie zobaczymy, co wymyślą kolejne osoby. A osobiście, żeby ułatwić im dokowanie, postanowiłem przekręcić całą stację, co pewnie zaraz zrobię. Aktualnie patrzę sobie na poziomy różnych rzeczy i w tym momencie przekręcam stację tak, żeby była ułożona w linii północ-południe, bo wtedy dokowanie do tych bocznych portów i tego na górze będzie znacznie prostsze. I to by było na tyle. Z pewnością odwiedzę jeszcze stację F S S po tym, jak zostanie trochę bardziej ukończona, a w tym filmie to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.